Witam. Widzimy przed, widzimy na ekranie wskazania, jakie rejestruje program Desmonitor na instalacji garażowej. Falownik L jeden, falownik L jeden, osiemset osiemdziesiąt sześć watów z paneli schodzi do instalacji baterię. Stan baterii dziewięćdziesiąt procent naładowania. Napięcie na baterii pięćdziesiąt osiem i osiem. No wiadomo, że to jest string wschodni. Słoneczko już uciekło, także nie ma takiej mocy, bo jest bardziej z boku. Falownik L dwa.
Zatrzymaj się na moment z Kinder Country i ciesz się chwilą dla siebie.
Falownik L dwa obecnie produkuje siedemset dziewięćdziesiąt trzy waty, dziewięćdziesiąt procent bateria, <clears throat> pięćdziesiąt osiem i pół wolta jest na baterii
Pięć wyselekcjonowanych prażonych zbóż, mleczne nadzienie i delikatna, pyszna czekolada. Kinder Country. Odzyskaj swój rytm.
i lecą waty w bank. Kolejnym falownikiem L trzy. Produkcja tak samo trwa. Coś ostatnio programik zwolnił podczas przełączania, zbyt wolna opcja. Dopiero teraz wczytało się. siedemset pięćdziesiąt dwa waty, dziewięćdziesiąt procent bank, pięćdziesiąt sześć i osiem wolta.
Każdy z nas spotyka bohaterów w swoim życiu, troszczą się o nas i wspierają.
I zresztą widzimy pozostałe parametry tutaj z prawej strony.
A czy wiesz, że w naszych jelitach żyją niewidzialni bohaterowie? Te mikroskopijne organizmy są dla nas niezwykle ważne.
I tu tak samo jest string zachodni.
Suplement diety Biogaia daje im siłę, by dalej nas wspierały.
L jeden string wschodni, L dwa string zachodni, L trzy string zachodni.
W końcu siedemdziesiąt procent odporności ma swój początek w jelitach. Przebadane klinicznie probiotyki Biogaia uzupełnią mikroflorę jelitową sezonowo, gdy antybiotyku i gdy trzeba dodać do jelita.
Jeszcze wrócę. W L jeden jest dziewięć paneli pięćset pięćdziesiąt, w L dwa podłączonych jest siedem paneli pięćset pięćdziesiąt,
Biogaia wspiera naszych niewidzialnych bohaterów. Kiedy wreszcie spadnie śnieg? Dzięki, dziadku!
w L trzy jest sześć paneli pięćset pięćdziesiąt. Przechodzimy do falownika domowego, czyli EASUN jedenaście kilowatów.
No i widzimy, że z paneli jest kilowat, kilowat, siedem watów z instalacji sieć energetyczna garażowa. Zostało już to wszystko z powrotem podłączone. Bateryjka jest siedemdziesiąt siedem procent.
Nie zawsze możesz powiedzieć tak, ale kiedy przychodzi ten moment, radość staje się wielka.
No i widzimy pozostałe parametry: pięćdziesiąt pięć i jeden volt bateria, dziewiętnaście sześć amper ładowania i pozostałe wskazania.
Pyszna czekolada Kinder z mlecznym nadzieniem kryje wiele smaków w małych batonikach. Kinder Chocolate. Tak mało znaczy tak wiele. Biorę biotynę, a włosy ciągle wypadają. Co jest nie tak? Sama biotyna może nie wystarczyć.
Zachodni string z czterech paneli
Kluczowy jest też cynk, który hamuje wypadanie włosów i wspiera ich odrastanie.
starszego typu
Mam stosować dwa produkty? Jeden.
dziewięćdziesiąt dziewięć i siedem wolta
Biotinazin. Jedyny lek łączący najwyższą dawkę biotyny z wysoką dawką cynku.
w pionie na ścianie w kierunku zachodnim.
Biotinazin działa dwutorowo.
O, i awaria komputera. No i to by było na tyle. Komputer mi się zrestartował, coś mu się stało. Nic. Zakończymy w takim wypadku nagrywanie. Komputer startuje, ale to by było na tyle. Hej. Komputer odzyskał sprawność.